Od wypowiedzi doktora Smyrgały kilka rzeczy. Po pierwsze, jedną rzecz, która jest spajająca, przynajmniej na, na kresach północno-wschodnich, jest Sienkiewicz, czyli romantyzm mimo wszystko. Na początku lat dziewięćdziesiątych spotkałem w rządzie łotewskim człowieka, Łotysza, który cytował Sienkiewicza. Powiedział, że Sienkiewicz mu wszystko, co on chciał wiedzieć o tym miejscu, gdzie mieszka, wytłumaczył. Naturalnie nie będą takie same reakcje na ziemiach Ukrainy, na Ukrainie, na Sienkiewicza, ale mimo wszystko to nie, nie jest jedyna rzecz. Uczył mnie profesor Mihai, on przyjechał do nas do Columbia z Rumunii, otomanista, który był studentem świetnego, u nas uczył w University of Chicago i nawet go widziałem jeszcze z trzydzieści kilka lat temu w Berkeley. Halil Inalcik to jest wiodący otomanista, nie wiem czy Inalcik Bey, ja nie wiem, czy on jeszcze żyje, w każdym razie ten jego student, główny bałkanista, powiedział mi tak, no nie ma lepszych rzeczy, żeby zarekomendować do czytania komukolwiek niż Sienkiewicz. Tam się wszystko zgadza. I to są specjaliści. To samo Halil Inalcik myślał, tylko że nie powiedział, bo był obrażony dosyć. On starał się wytłumaczyć w zachodniej terminologii, jak fajne było Imperium Osmańskie i to oczywiście w Ameryce kupowano, bo wystarczy mówić kulturowo takim samym językiem i do wszystkiego przekonać. Na przykład do komunizmu, że to jest właściwie Thomas Jefferson, tak komuniści robili amerykańscy. Więc nie ma lepszego niż Sienkiewicz, natomiast jeżeli chodzi nie o uczucia i nie o wyobraźnię, które są najważniejsze, bo kultura jest najważniejsza, to rzeczywiście Koneczny powinien być w jakiś tam, w jakiś tam sposób zmodernizowany, bo jest dosyć twardy i to są salwy lat dwudziestych i trzydziestych, w związku z tym to nie są, to nie jest ten natężenie uczuć. Oprócz Konecznego zachęcam Państwa do lektury Ada Bosemann, to była Niemka bałtycka, urodzona w Rydze. Ada Bosemann stała u nas na uczelni i oskarżyła publicznie Huntington o plagiat. Ja jej powiedziałem, jak splagiatował to Konecznego, ale Koneczny on nie czytał, natomiast Adę Bosemann na pewno czytał, a ukrył. Huntington był y, liberałem, był demokratą, był zastępcą y, profesora Brzezińskiego, Zbycha Brzezińskiego w National Security Council. Wcale nie był konserwatystą. Z Harvarda może znał trzy języki, Ada Bosemann siedem, profesor Koneczny trzydzieści pięć.
I o czym tu mówimy? Konecznego absolutnie trzeba studiować i dalej studiować. Teraz ostatnia rzecz. Pan zwraca uwagę na to, co się dzieje na południu. I rzeczywiście tam się dzieje wiele niepokojących rzeczy na wielu poziomach. Notabene nie tylko w Grecji, w Turcji, również we Włoszech, a szczególnie w Hiszpanii. Ta, ta południowa granica pada, imploduje. Mój kolega, mój kolega, który skończył Uniwersytet Paryski numer cztery, który jest profesorem stosunków międzynarodowych w Saint-Cyr, to jest podchorążówka, on się nazywa Thomas Flichy de Lanville.
Szczególnie we Włoszech, Hiszpanii.
Mówi, stary, niedługo Niemki tam będą do Polski uciekać. To nie są żarty. Ja pytam się, Tomas, a do czego się przygotowujesz w tej chwili? Bo się niedawno widzieliśmy. A on mówi, jak to do czego? My w tej chwili opracowujemy warianty wojny domowej. W Polsce wojna domowa nie istnieje. W Polsce zostało trochę postkomunistycznego pasożyta, którego jak się Państwo pozbędziecie, to to wszystko zniknie. Po prostu zniknie. Ta cała Gazeta Wyborcza i to całe y, środowisko, które was terroryzuje, y, stara się kontynuować P R L w formie post-P R L, wszystko zniknie. Natomiast w Francji jest rozdziew od rewolucji francuskiej. We Francji, przepraszam, rewolucji we Francji. Także w tej chwili znowu nastały ciekawe czasy i jest przetasowywanie. I naprawdę czas, żeby się nad tym koncepcyjnie zastanowić i się w jakiś sposób zjednoczyć i wypracować konsensus, żeby temu wyzwaniu, wyzwaniu sprostać, żeby to nie było zaskoczeniem, co nadchodzi. Pytali mnie się w Pentagonie o tym, a skąd wiedziałem? A mówię, ja bo czytam. A jak to powiedział jeden z polskich ministrów spraw zagranicznych, stary, tyle masz książek, co zaczytasz? A on mówi, co to jak się pisze, to się nie czyta przecież.
Ale wytłumaczę może, co to za tam pro, profetyczny głos był w tej książce.
Nie wiem.
Otóż Marek napisał o Ukrainie, w tym sensie ta książka jest troszkę nie, nieaktualna, bo pisał to przed tymi wszystkimi wydarzeniami, które znamy. No i on napisał tam właśnie, że no, Ukraina jest niestabilna i najprawdopodobniej dosyć szybko straci Krym. No i nie minęły dwa lata, <laughs> rzeczywiście ten Krym odpadł od Ukrainy, więc tak Pro memoria zostawiliśmy to w formie niezmienionej, a jeszcze w dodatku Markowi się nie chciało dopisywać zmian, więc już tak zostało, jak było.
Stary, to bym przestał spać po prostu, ja muszę przynajmniej z dwie godziny na, na dwadzieścia cztery się regenerować. No.
Warto, warto, warto zauważyć, jeszcze zanim przejdziemy do pytań, że ta koncepcja Międzymorza w ogóle w Polsce sobie już kiełkuje od dłuższego czasu, bo przecież wychodziło nawet w podziemiu takie słynne pismo A B C, Adriatyk, Bałtyk, Morze Czarne. No, generalnie przez ten taki dominujący wtedy nurt było to traktowane jako pewnego rodzaju śmiesznostka. Potem jakoś to sobie tak, nazwijmy to, funkcjonowało na peryferii, na peryferiach rozmaitych koncepcji historycznych. No z uwagi właśnie na tą naszą czerwoną profesurę, która teraz dosyć intensywnie ruszyła do boju z tą koncepcją Międzymorza, wyśmiewając to jako jagiellońskie mrzonki PiSu czy coś w tym stylu. No i warto, warto dostrzec, że w ostatnim czasie, nie wiem czy to przez wydanie książki Marka, czy z jakichś innych powodów, no pojawiło się parę artykułów też, też właśnie w, w tym środowisku, gdzie no po prostu ta koncepcja jest traktowana jako jakieś tam mrzonki, marzenie o tam kolejnej Japonii, czy czymś takim. No oczywiście to są takie wypowiedzi zupełnie wyrwane z tego kontekstu, wynikające z tego takiego patrzenia na, na historię, jakby się tak naprawdę ustaliła na zawsze w czterdziestym piątym roku.
Ale